Żeby wbić tę pineskę, trzeba sporo wysiłku. Ale wspaniałe wspomnienia często wymagają wyjścia ze strefy komfortu i zrobienia czegoś szalonego. Czy dach Polski jest dla każdego?
Właśnie zapłaciliśmy za parking. Była duża kolejka do parkometru, więc zapłaciliśmy online. Co prawda Łukasz się walnął z rejestracją, ale pan powiedział, że to nic nie szkodzi. Idziemy, ruszyliśmy na szlak. Już właściwie jest jasno, a przynajmniej robi się jasno. O 4:10 mieliśmy pobudkę, coś strasznego, ale już jedziemy za 15 szósta, wychodzimy na szlak. Mamy przed sobą 9 kilometrów w jedną stronę na górę, cały, cały czas pod górę, nie będzie odpoczynku. Już myśleliśmy, że w ogóle nie będziemy tego robić, że rysy są za nami, no ale jak wyskoczyła ta korona, no to w końcu trzeba było się zmierzyć z tym szczytem i właśnie dzisiaj to robimy. Trzymajcie kciuki.
Wejść na najwyższy punkt Polski zdecydowaliśmy się od słowackiej strony, bo tak jest łatwiej, a i tak mieliśmy mnóstwo obaw, czy się uda. Ostatni parking jest w Dolinie Mięguszowieckiej, gdzie przepływa Poprad. Cała trasa na szczyt ma 9,5 km oraz łącznie około 1300 metrów podejścia. Szlakówki na dole pokazują czas 4,5 godziny. Na niebie dominuje jeszcze księżyc i choć to wrzesień i zapowiadają piękną pogodę, jest strasznie zimno, około 3 stopnie Celsjusza i rośliny pokryte są szronem.
Chcieliśmy coś zobaczyć? Pierwszy szron tego lata.
Chwilę zatrwało, aż słońce wychyliło się ponad wyniosłe granie. Pierwszy odcinek to spacer po wygodnym asfalcie. Choć pod górę, to sprawdzi się na spacery nawet z wózkiem. Po 4-kilometrowej wędrówce kończy się on przy schronisku nad przepięknym popradzkim stawem. To bardzo fotogeniczne miejsce, szczególnie w popołudniowym słońcu, gdy rozświetlone skały szczytu Osterwy odbijają się w tafli polodowcowego jeziora. Tuż przed nim szlak skręca jednak w lewo, więc tych przyjemności doświadczyliśmy dopiero w drodze powrotnej.
Jesteśmy w tym słynnym miejscu, w którym znajduje się budka z pakunkami. Można stąd wziąć swój ładunek na plecy i ruszyć do schroniska. Ładunki są od 5. Powodzenia. Do 20 kilogramów. W ten sposób inni mogą coś zjeść w schronisku, że inni starają się to tam wynieść, dostają za to herbatkę za darmo.
Podziwiamy tych ludzi, bo twarde drewniane stelaże nie mają żadnych udogodnień. Nie ma pasów biodrowych ani miękkich wyściółek, niczym wyjęte z początku XX wieku. A widać, jak ciężar przygniata tych śmiałków do ziemi. Szacun. Niebieski szlak zmienił swój charakter na bardziej beskidzki. Utwardzony grunt z wystającymi gdzieniegdzie kamieniami. Prowadzi przez gęsty las, przez który tylko czasami wyłaniają się skaliste szczyty Tatr. Tutaj też szlak jest miejscami mokry, a głazy śliskie. Im większe, tym łatwiej się pośliznąć. Uważajcie. Wraz z metrami wysokie drzewa coraz bardziej dają za wygraną, jakby rozumiały, że ta góra do nich nie należy. Ustępują kosodrzewinie i coraz liczniejszym skałom, po których spływa żabi potok.
Śniadanko hotelowe, pierwszy przystanek po 5 kilometrach, idzie się sprawnie i ładnie na razie. Ludzi bardzo dużo. Dzisiaj mamy 21 września, to będzie dla nas słynna data, niezależnie czy wejdziemy, czy nie. Parę lat temu, w podobnym chyba 13 września, weszło tutaj ponad 2000 ludzi.
I to tylko od strony słowackiej, ale końcówka sierpnia i wrzesień to najbardziej sprzyjające dni, by zdobyć ten szczyt. Nie zalega już śnieg i lód, a burze są mniej prawdopodobne. Problemem może być coraz krótszy dzień, dlatego warto wstać wcześnie, żeby znaleźć miejsce na parkingu i mieć cały dzień zapasu. Warto też pamiętać, że szlak jest zamknięty od 1 listopada do 31 maja. Zaraz za wodospadem na Żabim Potoku skręciliśmy w prawo w czerwony szlak, który będzie nam towarzyszyć do samego szczytu. Tutaj jest już tylko kamieniste podłoże, a i powoli kosodrzewina przegrywa z trudnymi warunkami. Dokładne mapki, opisy i zdjęcia jak zawsze są do Waszej dyspozycji na naszym blogu. Przypomnę też o łapce w górę i o subskrypcji.
To chyba już zaczynają nam się te serpentyny, na które ludzie bardzo narzekali w internetach. Pniemy się pod górę. Musimy co chwilę zmieniać kierunek, a wyżej będzie pewnie ciężko powiedzieć, to powiem Wam teraz, że na rysach zdarzało się w przeszłości bardzo dużo wypadków, w tym dość sporo śmiertelnych. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie bezpiecznie i nikomu nic się nie stanie. No i że w ogóle tych wypadków będzie jak najmniej, dlatego miejcie szacunek do góry.
W okolicach Stawu Popradzkiego przy żółtym szlaku jest tatrzański cmentarz symboliczny, którego motto to umarłym na pamiątkę, żyjącym ku przestrodze. Cmentarz zdobią prześlicznie malowane kolorowe krzyże. Miejsce jest klimatyczne i refleksyjne. Turystów tu niewielu, więc można w spokoju to poczuć. Zebrano tu wszystkie tabliczki upamiętniające tragiczne śmierci rozsiane po Tatrach. Upamiętniono tu około 400 zmarłych, wśród których są również polskie nazwiska. W latach 2016-2021 w drodze na Rysy od Czarnego Stawu po polskiej stronie było aż 199 wypadków, w tym aż 21 śmiertelnych. Uważajcie na siebie i koniecznie przed wędrówką wykupcie ubezpieczenie, bo akcje ratunkowe są w Słowacji prywatnie finansowane.
Kupiliśmy sobie Energy Gela. Nigdy tego nie robimy, no ale też nigdy nie wchodzimy na rysy. Jak tak czytamy skład, to praktycznie sam cukier. Zastanawiam się, czy równie dobrze nie można sobie było wziąć kostki cukru do <laughs> kieszeni. Notabene pamiętacie, kiedyś to był najlepszy słodycz.
A ten cudowny staw za mną to wielki żabi staw mięguszowiecki. Nazwę zawdzięcza skalistej wyspie pośrodku, która ponoć przypomina żabę. Od stawu szlak coraz bardziej pnie się w górę, choć próbuje zniwelować te różnice przez serpentyny.
I co? Było nam to potrzebne? Mogliśmy sobie teraz siedzieć w hotelu i w jacuzzi.
Spać do 8:00, odpoczywać w pięknym pokoju, zjeść przepyszne śniadanko i relaksować się w bani z tym niesamowitym widokiem na majestatyczne góry. Ale nie, przed nami łańcuchy. To fragment, którym wielu spędza sen z powiek. Jednak tak po prawdzie nie jest on wcale straszny. Łańcuchy i drabinki czynią go bezpiecznym i w zasadzie jeżeli jesteś sprawny fizycznie, to bez problemu sobie z tym fragmentem poradzisz. Nie ma tu przepaści, a fragment jest krótki. To tylko 250 metrów, gdzie trzeba się łańcuchami asekurować. Większym problemem mogą okazać się kolejki. Na górę czekaliśmy jakieś 10 minut, jednak gdy schodziliśmy, to staliśmy w ogonku około 40 minut. Stąd zostało niecałe 500 metrów do schroniska. Za łańcuchami jest już tylko głazowisko. Przypomniało nam się przez to zdobywanie Scafell Pike. Tam też łatwo nie było. Mozolne stawianie kroku za krokiem po skalnych schodach i powolne urywanie odległości. A trzeba uważać, bo niektóre głazy nie są stabilne i łatwo można zrobić sobie krzywdę. W górze widać już jakąś triumfalną bramkę, która z pewnością oznacza coś dobrego. Taki powiew klimatu himalajskiego. No i faktycznie jest dobrze, bo naszym oczom ukazał się wreszcie budynek schroniska.
Moja zastawka ledwo zipie, a ta jak widać ma się całkiem dobrze. Czekam na autobus do góry, ma jechać według rozkładu za 10 minut. To już w miarę blisko, chyba już bez przesiadek.
Chyba jednak wypad, ale już niedaleko do dłuższego odpoczynku.
Za mną chata pod Rysami, najwyżej położone schronisko w Tatrach. Wyżej się już nie prześpisz. Powstało w 1933 roku i wiele razy było niszczone przez lawinę. Nie dziwić się z powodu jego położenia. Widoki stąd są fantastyczne. W środku zjedliśmy ciasto z makiem i wypiłam kofolę. Nie będziemy tutaj ryzykować napojów wyskokowych.
W schronisku można płacić tylko gotówką i to w euro, także pamiętaj o tym. Zjesz tu proste dania jak zupy, gulasz czy smażony ser, ale po takim wysiłku i z takim widokiem smakuje wszystko wybornie. Nie dziwi, że turyści oblepili skały niczym owieczki hale i chłoną tę niecodzienną atmosferę.
Kawałeczek w tamtą stronę jest najwyżej położony wychodek w Tatrach, z którego skorzystaliśmy. Cała jedna ścianka jest przeszklona. <laughs> Widok fantastyczny. W kolejce czekaliśmy do niego jakieś pół godziny.
To również punkt obowiązkowy, głównie dlatego, że kilka godzin już idziemy i się po prostu chce. Jak widać wszystkim. Ale też dlatego, że jest to atrakcja sama w sobie, niezależnie od zapachów. Trzeba pochwalić, że jest bieżąca woda, papier toaletowy i to wszystko za darmo. Co ciekawe, dopiero w kolejce do wychodka słońce było na tyle wysoko na bezchmurnym niebie, by rozświetlić nasze lica. To dodało nam otuchy. Naczytałam się, że od chaty jest trudno i muszę przyznać, że gdy spojrzałam na wysoką turnię, po której hen daleko w górze szli ludzie wąskim szlakiem nad przepaścią, to trochę się przeraziłam. Pierwszy raz tego dnia. My też mamy się tam wspinać? Ale patrząc wokół, jakoś mało tam turystów. Na szczęście okazało się, że to jednak nie były rysy, a ciężki szczyt. Jego nie mieliśmy w planach. My musimy podejść w drugą stronę, w sznureczku turystów. Pozostał ostatni, niecały kilometrowy odcinek, na którym mieliśmy pokonać 250 metrów w górę.
Od chaty robi się już stromo i męcząco. Na razie jeszcze nie niebezpiecznie. Pierwszy raz widok na tamtą stronę i pierwszy raz widzimy tego potwora.
Otwarły się widoki na północne stoki Wysokich Tatr wraz ze stawami zmarzłym i ciężkim i polodowcową Doliną Ciężką. Szlak prowadzi po zachodnim stoku Rysów.
Tutaj już nam się pięknie wyłoniły wierzchołki rysów. Nie wiem, czy wiecie, ale jest ich aż trzy. Dwa po stronie słowackiej, a jeden to granica polsko-słowacka. To właśnie główny nasz cel i najwyższy punkt Polski 2499. Najwyższy w ogóle to 2503, choć mówią, że też 2501.
Końcowy fragment jest na tyle stromy, że bez pomocy rąk sobie raczej nie poradzisz. Skały są tu bardzo wysokie i nieregularne. To bardziej wspinaczka niż marsz. Ale pokonaliśmy go bez większego strachu. Fakt, że świadomość, że pod tobą jest przepaść i jest stromo, działa nieco na wyobraźnię i nie nazwałabym tego strefą komfortu, ale wyobrażałam to sobie gorzej i naprawdę kroczek po kroczku można to zrobić. Trzymałam się dłońmi skał i nie ruszałam nogami, dopóki nie znalazłam pewnego chwytu rękami. Może nie wyglądało to zbyt dumnie, ale było skuteczne i bezpieczne. Trzeba być ostrożnym, bo inni są obok, bardzo blisko. Szturchają, popychają i straszą kijkami wystającymi z plecaków. Tutaj też wielu ma już kaski na głowach, bo spod nóg osuwają się czasem luźne kamienie. My o tym nie pomyśleliśmy, a warto. Ludzi w tym kulminacyjnym punkcie jest naprawdę sporo. Sam szczyt jest bardzo oblegany, więc trzeba nieco poczekać, by móc wziąć tę kartkę do ręki i powiedzieć: mamy to. A widzieliście, co się działo w tle? Może przewiniemy.
Mamy to.
Zaręczyny na naszych oczach. Idealny mistrz drugiego planu. Jak ich znacie, to podrzućcie nasz filmik na pamiątkę. Wszystkiego dobrego. Trzeba przejść na drugą stronę szczytu, by podziwiać morskie oko i czarny staw pod rysami. Panorama jest przepiękna. Widać stąd około 130 innych wierzchołków, w tym 80 w Tatrach i 13 jezior. Choć są wyższe szczyty, jak na przykład Wysoka czy najwyższy w Tatrach Gerlach, który jest wyższy o 152 metry, to satysfakcja jest przeogromna.
Szczyt zdobyty o godzinie, no przed południem, także czas fantastyczny. Teraz już trochę emocje opadają, siedzimy sobie dalej na szczycie, ale już tutaj, gdzie nie ma takiej kotłowaniny, bo ponad nami, jak może widzicie, jest kolejka i jest tam po prostu prawdziwy szał. Tam jest też napisek rysy, z którym się już sfociliśmy. Także już na luzaka. Teraz tylko zejść i cieszyć się sukcesem.
Mamy to.
Super, gratki Łukasz.
Nawzajem.
<laughs>
Tak poszliśmy w ślady Edwarda Blazego, który wraz ze swoim przewodnikiem stanęli tu jako pierwsi latem 1840 roku. Blazemu tak się spodobało, że był tutaj później jeszcze 19 razy. Nam póki co wystarczy raz. Możemy wbić tę pineskę. Pozdrawiamy.